Po wielu miesiącach, a właściwie latach prac, opieka farmaceutyczna i szczepienia w aptekach to już fakt. Umocniony ostatnią nowelizacją ustawy o świadczeniach, która upoważniła farmaceutów do wystawiania recept na szczepionki refundowane. Apteki to jednak tylko przykład tego, jak zwiększyć rolę i wykorzystać potencjał innych zawodów medycznych, w tym farmaceutów, pielęgniarek, położnych czy fizjoterapeutów. Działania te są oczywiście niezbędne nie tylko dla efektywnego i płynnego działania systemu ochrony zdrowia, ale także potrzebne do zabezpieczenia potrzeb pacjentów, w tym zapewnienia im prostej, łatwiej, łatwej i szybkiej ścieżki dostępu do podstawowych usług zdrowotnych. Oczywiście w tym zakresie potrzeba nie tylko zmian prawnych czy usuwania wątpliwości interpretacyjnych, ale potrzebujemy także zdecydowanych działań nakierowanych na edukację, promocję zdrowia i szeroko pojętą profilaktykę. To oczywiście jeden z wielu postulatów, które znalazły się w opracowanej we współpracy z Polsko-Francuską Izbą Gospodarczą Komitetu Zdrowia w ramach Białej Księgi, który to dokument może stanowić dobry punkt wyjścia do rozmów na temat globalnej reformy systemu ochrony zdrowia w Polsce.